Hej, witam Was w odcinku o Ewko i Oliwko. Mojej przyjaciółki nie ma i będziemy teraz nagrywać M S P, jak zakłada się konto. Poczekajcie chwilę. Graj teraz, naciskamy. Pojawi się nam albo chłopak, albo dziewczyna. No i my wybierzemy sobie skórę taką. Nie wiem, może jaśniejszą. No taką. Buzię zrobimy nos taki, usta niebieskie, no i oczy jak zawsze, znaczy nie zawsze, ale czarne, bo to ładnie wygląda. I teraz włosy. Włosy zrobimy to te czarne. Bluzkę zrobimy też to, to, to taki sweterek czarno. No i te spodnie, jak, jak już wszystko będzie czarne. Ładne. No i buty to tam sobie weźmiemy. Chyba czarne mi się tylko. O, no to to tak. I będziemy się nazywać O F K i Oliwko. I hasło będzie, hasło będzie, ale i, i tak nie będę mówić, bo żebyście nam nic nie zrobili na tym. No ale później jak skończymy z M S P, to oddamy te konto. I powtarzamy hasło. O Jezu, jaka ja jestem zakręcona. Szybko to zrobimy. Pokażę, jak tam się to wszystko robi.
Na razie pominiemy sobie to. No to też nie będziemy tego chcieli. Zabie... Zbieraj. Baw się dobrze, o Ewko i Oliwko. Przy okazji jestem Pixie Star i oprowadzę cię do... Zostaliśmy przyjaciółmi. No i dobierzemy sobie takie prezenty. dwieście złotych. Korona. No i głowa. Zbierzemy, zbierzemy, zbierzemy sobie yy, te prezenty z tymi i to zaraz będzie wszystko. Ale jeszcze jak chcecie, zobaczymy ten. I to zaraz będziemy kończyć. I jak chcecie wiedzieć więcej, piszcie o Ewko i Oliwko. Tam wyskoczą wam filmiki. To na tyle, zaraz będzie koniec. Więc gdzie? No i to wszystkie prezenty są. Uzbieraliśmy hajs trzysta pięćdziesiąt i zrobiliśmy trzeci level. Teraz będę musiała się z wami pożegnać. Więc dajcie łapki w górę, komentarze. No i coś jeszcze więcej. Bye bye!